Złotych. Proszę Państwa, to jest fura pieniędzy na tych spisach. Od milion złotych to jest prawie 100 tysięcy miesięcznie, no troszkę mniej. My w tej chwili poczyniliśmy inwestycje, w tej chwili to mam 100 tysięcy do spłaty miesięcznie kredytów i odsetek i innych zobowiązań z tytułu kredytów poczynionych w firmie. A mimo wszystko jeszcze się przekazywało. A opowieści tego rzędu, że Wojtek ma dawać, to ja wie, co ma dawać. Tyle, ile może. Nie można dać 5 milionów, jak się ma sprzedaż roczną 9. Ja myślę, że taki ekonom jak był w klubie, no to powinien trochę na ten temat wiedzieć. Tylko że ten ekonom, myśmy mu świadczyli usługi hotelowi Hutnik, bo muszę to powiedzieć, bo mnie to boli, takie opowieści. Ja nie ruszałem gościa, bo gość poleciał do gazety i z kolegą sobie wywiad zrobił. Też się tego nie boję. Tylko ten gość, myśmy mu prali i sprzątali. On mi nie płacił za usługę. A jako dyrektor klubu przychodził po pieniądze. To ja mówię, słuchaj, no to jak? To jak ci ja mam dać, jak ty mi nie płacisz za usługę? No bo on nie ma. No, a skąd ja miałem mieć, jak on mi nie da? No to by się zastanowił. No powieści Wodeks ma dawać. Daje. Jeszcze raz powtarzam, kodeks handlowy i dywidendę dzieli zgromadzeniem wspólników. I tę dywidendę wielokrotnie większą dajemy niż wychodzi z wyniku. No nie da się zrobić 5 milionów zysku przy sprzedaży, no to chyba ktoś cudak by był przy sprzedaży 9. I jeszcze raz powtórzę, widać kolejny raz, że faktycznie no, w mieście nie ma. Wszyscy mają żądania, wszyscy żyjemy czasami sprzed 30 lat o potędze sportowej, tylko nikt paluszkiem nie chce w tej sprawie kiwnąć. Nikt nie chce złotówki wyłożyć. I ciągle, no nie po to pana dyrektora Szlagego żeśmy zatrudniali, żeby przyszedł, podzielił pieniądze. Ja jeszcze raz powtarzam, nam naprawdę nie potrzeba do dzielenia nikomu. Tylko się miało no, znaleźć, no bo artykuły się nam nie pisało. Pomysły się miało. Miało się pomysły wcześniej i obrabiało się tu nam tyłki. Ja celowo wiedziałem, bo gość pisał artykuł. Celowo przyjdź i pokaż. Nie pokazało się nic. Proponowałem mu, żeby poszedł na pralnię i pokierował i zaczął zarabiać pieniądze, bo to wydawania to jeszcze raz powtarzam, nam tu nie trzeba, potrafimy wydawać. Ja myślę, że potrafimy zarabiać i potrafimy wydawać, tylko możliwości są takie, jakie są. Ja myślę, że a jeżeli ktoś daje mało, czy uważa, że źle gospodarzy, to powinien mnie odwołać. Od tego jest gromadzenie. To powinien ocenić, czy gospodarze dobrze, czy źle. A ja myślę, że jest się czym pokazać i ta gospodarka była dobra.
Czy są może jakieś pytania, panie prezesie? Proszę bardzo.
Ja chciałem powiedzieć, przepraszam jeszcze.
Proszę pan prezes.
Proszę Państwa, nie oszukujmy się, ani sam Wodex, ani klub, ani spółka nie udźwignie ciężaru sportu na tym poziomie. To zwracanie się tylko w stronę Wodeksu bez zainteresowania, nie wiem, ze strony miasta i firm tutaj miejskich, to jest sytuacja patowa, bo my nawet w jakikolwiek sposób wychodząc, realizując te wymogi PZPN-u i spełniając, wchodząc, czy jeżeli pan prezes Kaczmarski wejdzie w porozumienie, w spłaty ratalne, czy w jakiekolwiek inne rozwiązanie tych finansowych problemów, to nie jest tak, że to jest studnia bez dna. Spełnienie tych zobowiązań powoduje to, że my startując, czy to klub dalej, czy Wodex, czy spółka, mamy na samym początku czkawkę, bo to jest zamknięty obiekt tutaj i te pieniądze same znikąd się nie wezmą. Także start na początku z tymi obciążeniami, którymi chce nas obarczyć Polski Związek Piłki Nożnej, to jest kula u nogi. I teraz tak patrząc na jakiekolwiek tam artykuły czy wpisy i wymagania co do licencji do drugiej ligi, to musimy sobie zdawać też sprawę, że w przypadku spełnienia tych wszystkich zobowiązań i wystartowania w drugiej lidze, to dalej są potrzebne środki, które my de facto na dzień dzisiejszy będziemy musieli przesunąć do zaległych zobowiązań. Więc na starcie jesteśmy skazani na wydawanie pieniążków, które mieliśmy przeznaczone na bieżącą działalność. Także to nie jest taka prosta sytuacja i jeszcze raz chciałem powtórzyć. Sam Wodex nie udźwignie ciężaru tego zawodowego sportu na tym poziomie. Musimy, taka jest rola zresztą władz spółki, żeby sprawić większe zainteresowanie innych firm i podmiotów, które mogłyby się zaangażować w piłkarską spółkę.